Ta wystawa już na trwałe wpisała się w kalendarz imprez powiatowych. Nic dziwnego, mieszkańcy bardzo ją lubią głównie za sprawą przepysznych dań przygotowywanych przez członkinie kół gospodyń wiejskich. Już 13 marca będzie kolejna okazja do degustacji.
Tradycyjnie, jak co roku, w okresie poprzedzającym Wielkanoc odbywają się powiatowe stoły wielkanocne. W tym roku, w dniu 13 marca, powiatowe stoły wielkanocne odbędą się w Izbicy Kujawskiej, w tamtejszej hali sportowej.
Jak co roku suto zastawione i przepięknie udekorowane stoły zaprezentują przedstawiciele wszystkich gmin powiatu. Będzie pysznie, kolorowo, a co najważniejsze ci, którzy nie mają pomysłu, jakie dania przygotować, jak zwykle będą mogli znaleźć tu inspirację. To będzie prawdziwa frajda dla miłośników jazdy w ekstremalnych warunkach. Kolejny offroad, który już w najbliższą niedzielę odbędzie się w Chodczu, przyciągnie do gminy prawdziwe tłumy kierowców, którym błoto, dziury i bezdroża wcale nie straszne.
Cieszymy się bardzo, że na terenie miasta i gminy będziemy mogli gościć po raz kolejny, drugi raz, rajd samochodów terenowych i kładów. No, nazywa się to Ekstremalne Bezdroża. Jaki jest plan? Plan jest dwuetapowy, znaczy może bardziej dwuczęściowy. Jedna część to jest dla samochodów terenowych i kładów, ale tak zwany zawodowy rajd, czyli samochody muszą być specjalnie przygotowane. Prawdziwy, ekstremalny po naszych bezdrożach, no, mieszkańcy będą wiedzieli, o czym będę mówił, to na przykład Łysa Góra, czy też miejsca nad Jeziorem Kromszewickim, te bezdroża. W tej chwili ku naszej uciesze, mam nadzieję, że ogarniemy to organizacyjnie, mamy 50 zgłoszonych samochodów terenowych specjalnych i 30 kładów. A ta druga część, ten drugi etap, który będzie równorzędnie, to jest rajd samochodów terenowych, ale tak zwany turystyczny i na ten rajd mamy zapisanych 30 aut.
Początek rajdu zaplanowano już na godzinę 7. Po śniadaniu, na które zaserwowany zostanie chleb ze smalcem, zawodnicy ruszą na specjalnie przygotowane trasy, by pieczątką potwierdzić swoją obecność w miejscach, do których dotarcie stanowi nie lada wyzwanie. W programie imprezy znalazły się również konkursy i zabawy oraz ognisko w obozowisku. Młodzi mieszkańcy gminy Boniewo odnoszą coraz większe sukcesy w arm wrestlingu, dyscyplinie sportowej, w której najważniejszą rolę odgrywają technika i siła rąk. Zdobywają kolejne medale i mimo pracy zawodowej znajdują czas na treningi w Boniewskiej Hali Sportowej.
Walczyliśmy w tamtym roku dwa brązowe medale i jeden złoty.
Mamy nadzieję, że w następnych zawodach będzie lepiej, gdyż gmina zasponsorowała nam nowy sprzęt do ćwiczeń. Szykujemy się do zawodów w listopadzie i 4 marca teraz są najbliższe zawody. No, mam nadzieję, że pójdzie nam lepiej.
Sportowcy nie kryją, że cieszy ich zrozumienie władz gminy, które przychylnie patrząc na ich treningi, nie wahają się inwestować w sprzęt.
Właśnie dzięki temu, że mamy takich ludzi, którzy nas wspierają, tak jak gmina, czy nasza rodzina, czy nasi znajomi, to właśnie po części też robimy to dla nich, żeby po prostu jakoś się im odwdzięczyć za wsparcie, którymi nas obdarzyli.
Spotykamy się dwa razy w tygodniu mniej więcej na sparring, właśnie na tym stole, którą nam ufundowała gmina. No i raz w tygodniu zazwyczaj robimy jeszcze siłownię, która też jest tutaj na terenie hali, także treningi są dosyć cały czas. Tylko no ze względu oczywiście ja teraz troszeczkę pracuję, więc ze względu na moją pracę rzadziej bywam na tych treningach, ale chłopaki nadrabiają, także dajemy radę. No.
Czyli entuzjazm nie osłabł.
Nie, nie, nie. Cały czas, no wszyscy tu próbowali, no Miłosz przykładowo też się tam zajmował wcześniej tenisem stołowym, każdy próbował tam grać w piłkę, we wszystko, no ale w końcu jakoś tak w tym sporcie idzie nam najlepiej.
Kolejne zawody młodych armwrestlingowców już wkrótce w podwarszawskich Markach. Trzymajmy za nich kciuki. Gmina Baruchowo wspólnie z powiatem włocławskim przebuduje w tym roku drogę powiatową Baruchowo-Dobrzelewice. Planowane są również inne drogowe zadania.
Mamy złożony wniosek w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na drogę Baruchowo-Boża Wola. To jest droga o długości około 1,5 kilometra. Wartość kosztorysowa, taka jaka została złożona do wniosku, nie przekracza 800 tysięcy złotych. Drugą taką drogą, która została też złożona na dofinansowanie, jest droga w miejscowości Kłotno-Probostwo. I to też około 1,5 kilometrowy odcinek drogi. Zobaczymy, czy to zadanie wejdzie w ogóle do budżetu w tym roku, z racji tego, że w tej chwili czekamy na kwalifikację tego wniosku przez Urząd Marszałkowski.
Władze gminy nie kryją, że realizacja tych zadań uzależniona jest nie tylko od środków własnych, ale przede wszystkim od możliwości ubiegania się o dofinansowanie zewnętrzne.
Kowal z racji swojego położenia na rozwidleniu kilku dróg był zawsze miejscem, gdzie kwitł handel. W latach 90. powstało w Kowalu targowisko przy ulicy Dobiegniewskiej. W ubiegłej kadencji zmieniono jego lokalizację.
Z udziałem środków unijnych zbudowaliśmy pierwszy na naszym terenie tego typu plac targowy, dość duży, bo o powierzchni około 1 hektara, z urządzeniem około 200 miejsc dla handlu. I okazuje się, że był to strzał w dziesiątkę. Klientów mamy bardzo wiele, to znaczy zarówno mówię o klientach miasta, którzy chętnie tutaj wydzierżawiają miejsca pod handel, ale również i tych klientów, którzy robią tutaj zakupy.
Targowisko przynosi dość znaczące dochody do budżetu gminy. Mieszkańcy są zadowoleni, jednak z powodu dużego zainteresowania sprzedażą i zakupem w każdą środę wokół targowiska pojawia się problem. Kilkadziesiąt miejsc parkingowych to już za mało.
Planujemy w najbliższym czasie Wybudowanie w bezpośrednim sąsiedztwie targowiska kolejnych miejsc dla kierowców, dla klientów przyjeżdżających tutaj swoimi samochodami.
Są duże szanse, że inwestycja zostanie zrealizowana w tym roku.
Za 2-3 lata w Lubieniu Kujawskim powinna już działać kopalnia soli. To potężna inwestycja realizowana przez spółkę Orlen.
Spółka Kopalnia Soli Lubień wykupiła grunt pod inwestycje. Zaprojektowany został również przebieg rurociągu solanki z terenu gminy Lubień Kujawski do infrastruktury, którą Orlen posiada, to jest na obszarze Inowrocławia. Ten przebieg rurociągu już został ustalony. Trwają prace związane z ustaleniem służebności przesyłu na działkach, przez które przebiega ten rurociąg, ponieważ Kopalnia Soli Lubień musi posiadać stosowne zgody właścicieli gruntów rolnych na przejście przez te działki. To jest jakby w trakcie, natomiast w grudniu wójt gminy Zakrzewo, jako wójt, na terenie którego przebiega najdłuższy odcinek tego rurociągu, wydał stosowne już decyzje administracyjne na przebieg tego rurociągu.
Pod tę inwestycję wykupiono już 50 hektarów gruntów. Zgodnie z ostrożnymi szacunkami soli powinno wystarczyć na co najmniej 50 lat eksploatacji. Koszt wybudowania kopalni soli może wynieść nawet 1,5 miliarda złotych. Nowym klubem fitness szczyci się Lubraniec. Od początku tego roku działa on pod egidą Stowarzyszenia Husaria, mającego już na swoim koncie wiele osiągnięć sportowych. Siedzibą klubu są pomieszczenia w budynku miejskiego stadionu.
Zawsze starałem się wspierać sport, zawsze starałem się wspierać stowarzyszenia, które powstawały na terenie naszej gminy, zajmujące się właśnie rozwojem kultury fizycznej, czy piłką nożną, czy tenisem stołowym, czy też karate. Znalazła się grupa młodych ludzi, hobbystów, którzy zawiązali Stowarzyszenie Huzaria, które to stowarzyszenie postawiło sobie za cel młodzież naszej gminy ćwiczyć i trenować w kierunku sportów siłowych.
Husaria, której członkowie skupiali się początkowo na podnoszeniu ciężarów, znacznie rozszerzyła działalność. Na zajęcia organizowane w klubie przychodzą nawet dziesięciolatkowie, ale najliczniejszą grupę stanowi młodzież i osoby dorosłe.
Zajmuję się też resztą osób, które chcą przyjść, poprawić trochę swoją kondycję, swój wygląd. Kobiet, zarówno jak i mężczyzn, jest tak, można powiedzieć, pół na pół. Kobiety, gdy przychodzą, najczęściej to oczywiście, żeby no coś tam zrzucić, żeby coś lepiej wyglądać i tak dalej, ale to nie opiera się tylko wyłącznie na ćwiczeniach na maszynach takich jak rowerek, orbitrek czy bieżnia stacjonarna. Proponuję różne ćwiczenia, które pomogą ukształcić sylwetkę, Które nie są jakieś bardzo skomplikowane i po jakimś czasie, jak już osoba zna jakiś tam pewien zakres różnych ćwiczeń, rozpisuje trening, który tam trwa od miesiąca do 2 miesięcy, w zależności jak osoba na to reaguje.
Klub Husaria wyposażył salę w część własnych urządzeń do ćwiczeń. Zakup innych został dofinansowany przez gminę.
Mam nadzieję i wierzę w to głęboko, że wpłynie to na rozwój tężyzny fizycznej naszego społeczeństwa oraz naszych mieszkańców, poprawi stan zdrowotny.
Zajęcia w klubie odbywają się w dni powszednie w godzinach popołudniowych, a także podczas weekendów.
1 kwietnia ruszy sztandarowy program rządu Prawa i Sprawiedliwości Rodzina 500+. Świadczenia będą wypłacane przez urzędy miast, gminy, ośrodki pomocy społecznej. Samorządowcy mają miesiąc, aby przygotować się do nowego zadania.
Na chwilę obecną raczej szkolimy się we wszystkim i w dniu dzisiejszym również Państwo trafili, że i pani skarbnik, i pani kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej uczestniczą w szkoleniu w Bydgoszczy dotyczącym właśnie tego nowego programu Plus 500.
W gminie Kowal z nowego świadczenia skorzysta około 400 dzieci.
Ilu konkretnie się będzie kwalifikowało, to okaże się wtedy, jak już przystąpimy solidnie do pracy. Na dzień dzisiejszy rozważamy dwie możliwości w Urzędzie Gminy. Na pewno będzie to robił Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Czy dokonamy przesunięcia w ramach pracowników pracujących w Gminnym Ośrodku Pomocy, czy dokonamy przyjęcia nowej osoby, to taką decyzję myślę, że podejmiemy tu jutro, po tym dzisiejszym szkoleniu.
Świadczenie 500+ przysługuje na drugie i kolejne dziecko, a także na pierwsze, jeśli dochód na osobę w rodzinie nie przekracza 800 zł. Wnioski należy składać w gminie zamieszkania. Może to zrobić jedno z rodziców.
1 marca to dzień, w którym wspominamy żołnierzy, którzy po II wojnie światowej nie złożyli broni, ale kontynuowali walkę o niepodległość ojczyzny. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, uchwalony ustawą sejmową w 2011 roku, to święto państwowe, które ma na celu oddanie hołdu żołnierzom antykomunistycznego podziemia. Również Włocławek przyłączył się do obchodów, złożono kwiaty i zapalono znicze przy pomniku upamiętniającym żołnierzy wyklętych oraz pomniku poświęconym żołnierzom Armii Krajowej. Odprawiono także mszę świętą w intencji żołnierzy wyklętych.
Przywracamy pamięć żołnierzom wyklętym, a tak naprawdę niezłomnym, którzy do końca, oddając zdrowie i życie, walczyli o niepodległą, suwerenną Polskę. Najpierw z najeźdźcą hitlerowskim, później radzieckim. Przez całe lata PRL-u byli zapomnieni, wymazani z historii. Teraz odkrywamy ich historię.
Ich bohaterstwo. Myślę, że to jest niezbędnie ważne, abyśmy naszą wspólnotę narodową budowali właśnie na przepięknych postawach heroicznych patriotyzmu. Dlatego jeszcze świętej pamięci Lech Kaczyński ustanowił dnia 1 marca Narodowym Dniem Żołnierzy Wyklętych i od 4 lat czcimy tą datę poprzez różne właśnie wspomnienia, ale przede wszystkim spotykając się razem w miejscach do tego przeznaczonych.
W Gminnym Ośrodku Kultury w Kruszynie odbyło się spotkanie z Jerzym Gadzinowskim, bratankiem partyzanta o pseudonimie Szary.
To są żołnierze praktycznie niezłomni i tak powinniśmy, takiego sformułowania, tak nazywać powinniśmy tych żołnierzy, ponieważ oni byli niezłomni, a zostali wyklęci przez komunistów, ponieważ oni nie chcieli przyjąć systemu komunistycznego w naszym kraju. I mieli rację, historia oceniła sama zresztą, w jakim miejscu się w tej chwili znajdujemy, gdzieś tam za krajami Europy Zachodniej. Jest to przykre, ale całe szczęście, że już jesteśmy na właściwych torach.
Spotkanie było doskonałą lekcją żywej historii dla młodzieży.
Jest to bardzo ciekawa historia i moglibyśmy o tym zapomnieć, ale takie właśnie lekcje mogą nam o tym przypomnieć.
Na pewno dowiedzieliśmy się bardziej dokładniej o historii, która lepiej jest dowiedzieć się od osoby, która jednak wie więcej na ten temat niż od podręczników, które no, nie zawsze chce nam się je czytać ze względu na to, że no, nie są zbyt ciekawie opisane. Lepiej jest to tak wysłuchać.
No, dowiedzieliśmy się takich wielu małych ciekawostek, na przykład czym płacili, gdzie się skrywali i w jakich domach mieszkali.
1 marca to data nieprzypadkowa, bowiem jest to rocznica stracenia w 1951 roku przez bezpiekę 7 przywódców czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. W walkach podziemia z władzą zginęło około 15 tysięcy osób, w tym około 7 tysięcy członków podziemia.